Shepard, potwierdź punkt docelowy. Moduł identyfikacyjny żniwiarzy jest włączony, ale Normandia może nie przetrwać przekaźnika Omega-4. Kiedy już wyruszymy, nie będzie odwrotu.
Zbieracze porwali moich ludzi. Pora ich odbić.
Tak jest, komandorze. Wyznaczam kurs do przekaźnika Omega-4. Czas podróży około 2 godziny. Dam znać, kiedy dotrzemy.
No więc wzięłam antybiotyki i różne suplementy ziołowe, które powinny wzmocnić mój układ odpornościowy. Myślałam o jakiejś muzyce, ale nie wiedziałam, co lubisz. A teraz ględzę jak jakaś idiotka.
Już dobrze. Chodź do mnie.
Po prostu nie chcę. Chcę, żeby to wyszło. Zminimalizowałam ryzyko, ale nadal się denerwuję. Zawsze, kiedy się denerwuję, za dużo gadam. To mechanizm obronny. Wiem, to głupie, ale ci, którzy widzą tylko mój hełm, nie wiedzą, jaki mam wyraz twarzy, więc muszę dokładnie wyjaśnić, co czuję.
Shepard, żałuję, że nie mam dla ciebie więcej informacji. Nie podoba mi się, że przechodzisz przez nadajnik na ślepo, ale nie mamy wyboru.
Nie lecę sam. Biorę ze sobą doborową drużynę. Jeśli będziemy trzymać się razem, damy radę.
Wiedziałem, że słusznie cię ożywiliśmy. Nigdy nie widziałem lepszego przywódcy. Pomimo niebezpieczeństwa to wielka szansa. Przelecieć na drugą stronę jako pierwszy człowiek i przeżyć.
Lecę tam zniszczyć zbieraczy, by przestali atakować ludzkość.
Rozumiem. To i tak robi wrażenie. Chciałem, żebyś wiedział, że doceniam ryzyko, które podejmujesz. Bez względu na to, co sądzisz o Cerberusie i o mnie, masz wielką wartość. Dla całej ludzkości. Uważaj na siebie, Shepard.
Podchodzimy do przekaźnika Omega 4. Przygotujcie się.
Bierzmy się do roboty.
Moduł identyfikacyjny żniwiarzy aktywny. Sygnał potwierdzony.
Komandorze, rdzeń napędu rozpalił się jak lampki na choince.
Ładunek elektryczny rdzenia napędu na poziomie krytycznym.
Przekierowuję!
Przygotujcie się. Zwalniamy.
Cholera! Uff. Było blisko. To muszą być te wszystkie statki, które próbowały się przedostać przez Omega 4. Niektóre są bardzo stare.
Wyczułam sygnaturę energetyczną przy krawędzi dysku akrecyjnego.
To musi być baza zbieraczy. Podprowadź nas bliżej. Musimy ją lepiej obejrzeć.
Ostrożnie, Jeff, mamy towarzystwo.
Będę unikał! Teraz to już mnie wkurzyli. Eddie! Rozwal tych drani!
Tak długo, jak wytrzyma nowe pokrycie.
Chcą kolejnej rundki? No dalej, dziewuszki, dajmy im popalić!
Alarm. Uszkodzenie kadłuba na pokładzie maszynowni.
Jest w ładowni!
Wezmę oddział i załatwimy intruza. Ty pozbądź się pozostałych.
Tak jest, komandor.
Zauważono nas.
Musimy użyć przeciwko niemu ciężkiej broni.
Powystrzelają nas jak kaczki! Spróbuję zgubić ich pośród tych odłamków!
Nasze bariery kinetyczne nie zostały zaprojektowane z myślą o odłamkach tej wielkości, Jeff.
W takim razie dobrze, że wprowadziliśmy ulepszenia. Wchodzimy. Znajdź trochę miejsca.
Poziom barier kinetycznych 40%.
Przekierować nadwyżki mocy! Będzie bolało! Bilans zniszczeń.
Bariery kinetyczne stabilne na 30%. Brak poważnych zniszczeń.
Przejmij stery, Eddie. Leć powoli. Może uda nam się nie zwracać już na siebie uwagi.
Wykryłam wroga. Zbliża się do ładowni.
Znowu jeden z nich. Tym zajmie się Shepard.
Znajdź więcej ciężkiej amunicji.
Musimy użyć przeciwko niemu ciężkiej broni.
Niech tak się stanie. Przebiłem się. Tym razem już się chyba nie podniesie.
Komandorze, lepiej tu wróć.
Zaraz oczyścimy to śmietnisko. Oto i ona. Baza zbieraczy.
Znajdź dyskretne miejsce do lądowania.
Za późno. Wysłali nam na powitanie starego przyjaciela.
Czas pokazać pazur. Działo ognia!
Jak wam się to podoba, wy sukinsyny?
Zbliż się i wykończ ich.
Trzymajcie się wszyscy, szykuje się ostra jazda! Daj im popalić!
Uwaga!
Generatory pola efektu masy są wyłączone! Eddie, potrzebuję informacji!
Generatory nie reagują. Przygotować się do lądowania awaryjnego.
Joker, co z tobą?
Chyba mam złamane żebro. Wszystkie żebra.
Katastrofa wywołała przeładowanie wielu podstawowych systemów. Przywrócenie działania będzie czasochłonne.
Wiedzieliśmy, że to może być wyprawa w jedną stronę.
Naszym głównym celem jest zniszczenie stacji i powstrzymanie zbieraczy. Za wszelką cenę.
No, to mieliśmy dobry początek. Co dalej?
Jak długo zajmie znalezienie tego lądowiska?
Nie widzę wewnętrznej sieci bezpieczeństwa. Możliwe, że zbieracze nie spodziewali się, że ktokolwiek dotrze do bazy.
Jeśli mamy szczęście, ich wewnętrzne czujniki oberwały tak samo jak my. Może nawet nie wiedzą, że żyjemy.
Nie tak planowaliśmy tę misję, ale musimy jakoś sobie radzić. Nie możemy myśleć o tym, czy Normandia zdoła nas zabrać z powrotem do domu. Przybyliśmy tu zlikwidować zbieraczy, a to oznacza, że musimy mieć plan zniszczenia tej stacji. Eddie, proszę o odczyty.
Powinniście być w stanie przeciążyć ich główne systemy, jeśli dostaniecie się do głównego centrum kontroli, tutaj.
To znaczy, że musicie przejść przez sam środek stacji, tuż obok tej potężnej sygnatury energetycznej.
To jest komora główna. Jeśli nasza załoga albo ktoś z kolonistów nadal żyje, pewnie właśnie tam trzymają ich zbieracze.
Wygląda na to, że są dwie główne drogi. Może warto byłoby się rozdzielić, żeby zbieracze mieli z nami więcej roboty, a potem przegrupować się w komorze głównej.
Niedobrze. Obydwie drogi są zablokowane. Widzisz te drzwi? Przejdziemy przez nie tylko wtedy, jeśli ktoś otworzy je z drugiej strony.
To nie jest forteca. Musi być jakiś sposób. Może ktoś mógłby się przekraść tym szybem wentylacyjnym.
To praktycznie samobójstwo. Zgłaszam się na ochotnika.
Doceniam propozycję, Jacob, ale nie dasz rady odpowiednio szybko wyłączyć systemów bezpieczeństwa. Musimy wysłać speca od techniki.
Komandorze, ty decydujesz. Kogo poślemy do szybu?
Potrzebny nam ktoś z umiejętnościami technicznymi. Tali, ty pójdziesz.
Nie zawiodę cię.
My podzielimy się na dwa oddziały i pójdziemy różnymi drogami. To powinno odwrócić uwagę zbieraczy od twoich działań.
Ja poprowadzę drugi oddział, Shepard. Spotkamy się z wami po drugiej stronie drzwi.
Nie tak szybko, laleczko. Nikt nie ma ochoty wykonywać twoich rozkazów.
To nie jest konkurs o nagrodę publiczności. Chodzi o życie. Shepard, potrzebujesz kogoś, kto potrafi wyegzekwować lojalność poprzez doświadczenie.
Garrus, dowodzisz drugim oddziałem.
Przynajmniej ten wie, co robi.
Kiedy znajdziemy się w środku, uderzą w nas wszystkim, co mają. Jeśli będziemy za słabi, jeśli będziemy za wolni, jeśli się zawahamy, zginiemy. Zbieracze zaatakowali nasz statek. Zabili członków załogi, naszych przyjaciół. Myślą, że jesteśmy bezbronni. Mylą się. Rozpoczęli wojnę, ale my nie jesteśmy tu po to, żeby ją zakończyć. Jesteśmy tu po to, żeby pożałowali. Żeby pokazać im i wszystkim innym, co będzie, jeśli posuną się za daleko. Koniec z uciekaniem i koniec z czekaniem. Dorwiemy ich na ich własnym terenie.
Jestem w szybie wentylacyjnym, Shepard. Gorąco tu, ale z tego co widzę, droga czysta.
Oddział drugi, zajęliście pozycję?
Tak jest. Widzimy się po drugiej stronie tych drzwi.
Zauważono nas!
Tu Garus. Jesteśmy pod silnym ostrzałem, ale idziemy naprzód.
Shepard, lecą na nas ich posiłki. Krok bliżej. Osłabię ich.
Utknęłam! Coś blokuje rurę. Jest tu jakieś zamknięte przejście.
Koło szybu wentylacyjnego. Tamten zawór powinien otworzyć przejście.
Jest przejście. Idę dalej.
Kłopoty.
Osłabię ich.
Robi się.
Zajmę się tym osobiście.
Znowu zablokowane.
Patrz! Nad nami!
Tu Garus. Wszystko zgodnie z planem. Do zobaczenia w punkcie spotkania.
Walczymy jak jeden. To zadaje ci.
Padaj na ziemię!
Mam cel.
Droga wolna. Idę dalej.
Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć, Shepard. Dam znać, jeśli znów będę potrzebować pomocy.
Zajmę się nimi.
Poznasz ból, Shepard. Przejmuję kontrolę.
Lewa flanka!
Zignorować martwych.
Odejdź teraz z
Zabij jednego, a zastąpi go setka.
Znowu zablokowane. Musisz znaleźć odpowiedni zawór. Jest przejście. Idę dalej. To chyba kolejna z tych przeszkód. Znowu musisz mi pomóc, Shepard. Dobra robota, Shepard. Ruszam dalej.
Przejmuję bezpośrednią kontrolę.
Shepard, lecą na nas ich posiłki.
Zachować ciało Sheparda.
Znowu na ciebie czekam, Shepard. Nie zostawiaj mnie tak.
Twoja forma jest krucha.
Idę dalej. Chyba już niedaleko do końca.
Destabilizuję ich ciało.
Zajmę się tym osobiście.
Wejść.
Uwaga! Roje poszukiwaczy!
Zajęliśmy pozycję. Trzeba szybko otworzyć te drzwi.
Idź, osłonimy cię!
Mamy problem! Drzwi się zacięły! Tak jest!
Nadchodzą! Wycofać się!
Ogień zaporowy! Nikt nie może przejść przez te drzwi!
Świetnie, Tali. Można na ciebie liczyć.
Shepard, musisz to zobaczyć. To chyba jeden z zaginionych kolonistów.
Jest ich więcej. Tutaj.
Na Boga! Ona wciąż żyje! Zabierzcie ich stąd, szybko! Doktor Chakwas, jak się pani czuje?
Shepard, ty wróciłeś po nas.
Nie porzucamy naszych.
Dzięki Bogu, że dotarłeś tu na czas. Jeszcze kilka sekund i... Nawet nie chcę o tym myśleć.
Koloniści zostali przetworzeni. Te roje małych robotów, one rozpuściły ich ciała, zrobiły z nich szarą ciecz i przepompowały ją przez te przewody.